To dowód odpowiedzialności za los kilku osób.
Ocknij się, kim jesteś. ZI.
To znak odporności na przeciwności losu.
WMP. Elo, elo. Tak.
Psychiczna bariera, lęk, postawiony opór. Zastanów się, nie podejmuj pochopnych kroków. Daj dowód, że odpowiadasz za swe czyny. Bądź gotów, by przyjąć dziecka narodziny. Pomyśl, co mu przekażesz, Boga wiarę, jasne. Najtrudniejsza droga to czyny odpowiedzialne. Od małego wpajaj prawdę, okaż mu wsparcie. To niełatwe, tym bardziej, gdy los plata w igle. Szanuj najbliższą rodzinę, ziomka wspieraj w działaniach. Osłaniaj, gdy na handlu go przyczaja kurwa, by się urwał, bo przetrwanie w tych warunkach to wzajemna kontrola. Orient, uwaga, czujna, inaczej puszka. Misja próbna, czekasz jutra, miej umysłu potęgę. Zimną krew, pewny strzał, silną rękę, zmrożoną brew, obyś trwał w tym. Ocknij się, kim jesteś,
Przestań, człowieku, odrzuć te myśli chore, podnieś głowę. Okoliczności są wyjątkowe, damy radę, bo nie damy się skłócić. Nie będziemy słuchać ludzi, którzy sami są głusi. Chociaż słyszą i chociaż patrzą, to nie widzą. Radzisz se w trudnych przypadkach, o tym gadka właśnie. Gaśnie twoje światło, łatwo się poddajesz. Oddajesz inicjatywy, wiesz co zjesz, życie parzy jak pokrzywy. Chyba bardzo chcesz, żeby ktoś kierował tobą. Ja dam radę, bo jestem sobą. Będąc zależnym, nie wyminiesz się z chorobą. Szkoda marnować najlepsze lata. Kwestia harta, ducha. Chociaż tylu społeczniaków podpierdala z ucha. Chociaż popatrz, otwórz oczy, nie daj się zaskoczyć. Chociaż dajesz radę, to kurwa okaż.
Pokaż swoją prawdziwą twarz, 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 twarz.
Damy radę, to dla moich ziomków. Damy radę, dla ich rodzin i potomków. Damy radę, dla bliskich i wszystkich, którzy wiesz też od życia co swoje bierz. Damy radę.
Ouais, mon petit Pujol.
Ils viennent à l'instant de sortir du studio, alors qu'est-ce qu'on fait là?
Bon, cette fois-ci, vous me les perdez pas. Il y en a marre qu'on passe pour des cons.
Eh patron, la dernière fois, c'est pas de notre faute.
J'en ai rien à foutre. Y a pas de dernière fois. On a changé les bagnoles, non? Alors je te préviens, Pujol. Si tu me les paumes, tu te retrouves en képi avec un sifflet dans la gueule au milieu du carrefour. On s'est bien compris, Pujol.
Kozienice!
Orzeł moje godło, siwer smak, godność. Posta reprezentant, razem czy osobno, non stop. Ej, ta weź to głośno, bez cenzury i klasyk, volume max, no i poszło.
Panowie, panie, po raz setny was wita ROJWP klika, jak skręty gruba nawika. Niech to zamiata w klubach, każdy parkiet. Zabić się tego nie uda, przy tym inne style martwe.
Niech się przedstawię, mówi Łysol, w Warszawie kojarzony z WWA, RST, WA, ekipą. Głowy od pomysłów kipią, a wy słuchacie wjazd na scenę z kozak płytą, to koniec z grzesznym rapem.
Swing as I just do my thing. Just do my thing. Just do my thing. My thing.
Nie wiem jak ty, ale ja w tym będę trwał. Nie straszny mi żaden szkwał. To jest czas, bym wykorzystał coś, co sam Bóg mi dał. Ze mną Wienio, WWO i 600V. Elo. Kiedy stoję na scenie, czuję, jak skupiasz wzrok, szok. Nie czuję presji, robię następny krok. Person, nie tylko po to, by zamknąć pyski hejtersom. Ej ty, możesz ufać tym wersom. A tak w ogóle weź to głośniej zrób. Z północy na południe, z zachodu na wschód. Kilkadziesiąt wersów, hardcore beat i loop. Niech ten rap wypełni każde osiedle i klub. Tylko wtedy to ma sens, Wienio.
Proste, ja wiem to.
9-7 tempo, dwa razy szybsze tętno. Oto wyżyna, czyste tchnienie, adrenalina. Ej ty, weź to spróbuj zatrzymać, haha.
To czysty hip-hop, co będzie trwał wiecznie.
Masz tylko moment.